Cześć wszystkim, z tej strony Alexxis Ola i dzisiaj zapraszam Was na kolejny film urodowy w moim wydaniu. Ostatnio dużo się ich u mnie pojawia, ale wyjątkowo spodobało mi się ich nagrywanie, a także Wam. Nie ukrywajmy, że temat pozbywania się trądziku jest długi i sam proces pozbywania się trądziku jest długi, dlatego ostatnio Wam pokazywałam maseczki. Niedługo opowiem Wam o całej mojej historii i o tym całym procesie, dokładnie jak to u mnie przebiegało, a dzisiaj porozmawiamy sobie na temat tego podstawowego czynnika, który powinien być w Waszej pielęgnacji cery, niezależnie od tego, czy ten trądzik posiadacie, czy nie, czyli oczyszczanie. W tym momencie na twarzy nie mam żadnego makijażu, także w czasie, kiedy ja Wam będę opowiadać, możecie sobie podziwiać, jak właśnie tego trądziku już nie mam, z czego bardzo się cieszę. I mimo że mam właśnie cerę ze skłonnością do różnych problemów, to udaje mi się ją właśnie utrzymać od dłuższego czasu w takim stanie, że po prostu tej twarzy zazwyczaj nie maluję. I właśnie w tym filmie opowiem Wam, jak to robię, a jest to wszystko za sprawą tego małego urządzenia. Jest to Foreo Luna Play, który dostałam jakiś czas temu właśnie od tej marki do przetestowania i dzisiaj Wam o niej opowiem, zrobię Wam taką małą recenzję. Opowiem Wam też o moich ulubionych produktach właśnie do oczyszczania twarzy. Jeżeli oglądacie amerykański YouTube od dłuższego czasu, to pewnie Wam też się kiedyś marzyła ta soniczna szczoteczka do czyszczenia twarzy Clarisonic, która jest tam bardzo popularna i wszyscy ją tak zachwalali. No i właśnie jeżeli chodzi o moje oczyszczenie twarzy, to czułam, że takie zwykłe żele nie są wystarczające i przydałoby się użyć czegoś lepszego i sprawdzić, czy te szczoteczki w ogóle działają. Ale te szczoteczki są soniczne i mają to do siebie, że kosztują kilkaset złotych. No i wiecie, logicznie myśląc, tak w sumie słabo jest wydać kilkaset złotych, a ten produkt się potem u nas nie sprawdzi i no co w takim momencie z tym zrobić? I tutaj właśnie mi przyszła z pomocą firma Foreo i również ja teraz przychodzę z pomocą Wam, ponieważ można powiedzieć, że jest to taka próbka, tester właśnie takiej dużej szczoteczki Luna. To jest po prostu jedna wersja, która występuje w 7 wersjach kolorystycznych, po to, żebyście sobie tak mniej więcej przetestowali, jak to działa, natomiast pełen produkt kosztuje już ponad 700 zł, jeżeli się nie mylę. Jest on dostępny w 4 kolorach, co daje Wam 4 jakby typy cery, do których one są stworzone, te szczoteczki, i tam każda ma różne tam swoje poziomy, jest ładowalna i tak dalej. Ta ładowalna nie jest, o czym powiem za chwilę. I według mnie jest to właśnie super sprawa, jeżeli chcecie przetestować sobie taki produkt. Ja właśnie po testowaniu tej szczoteczki mam zamiar sobie kupić taką dużą i myślę, że warto ją kupić teraz, na początku marca, ponieważ normalnie ona jest dostępna na stronie foreo.com oraz na stronie i w perfumeriach Douglasa. Natomiast normalnie ona kosztuje prawie 200 zł, z czego teraz do 15 marca jest promocja, że kosztuje ona tylko 99 zł, także koniecznie po nią wpadajcie, jeżeli tak jak ja zastanawiacie się potem nad zakupem czegoś większego. Także teraz Wam opowiem o jej wadach i zaletach. Zacznę nietypowo od wad, ponieważ znalazłam tylko jedną, mianowicie to, że jest to urządzenie nieładowalne, czyli po Ono w ogóle ma tutaj tylko jeden włącznik i ono sobie ma takie ruchy pulsacyjne. Zaraz Wam też pokażę, jak ja ją używam. I po prostu ona nam starcza na około 100 użyć i potem już nie da się z tym nic zrobić. W sensie ona po prostu nie wibruje, możecie potem sobie tak myć twarz. Normalnie to również przynosi efekty, ale wiecie, nie ma już tych wibracji. Ale nie ukrywam, że nawet kiedy ona mi się wyczerpie, na pewno też bardzo mi się przyda, gdyż ja jestem leniwa i makijaż twarzy w ogóle, makijażu twarzy nie lubię zmywać płynami, tylko zawsze żelami. A to naprawdę super oczyszcza twarz, o czym powiem za chwilę, a właściwie teraz w zaletach. Po pierwsze, jest to najmniejsze urządzenie na świecie do mycia twarzy. Za pomocą tej szczoteczki myję twarz dokładnie tak samo, jak robiłam to tymi samymi kosmetykami, którymi robiłam to bez tej szczoteczki, a czuć, że ta twarz jest oczyszczona lepiej i myślę, że niezależnie od waszego rodzaju cery ona się u was sprawdzi. Jedyne co, to nie polecam wam jej używać po opalaniu, ponieważ właśnie ostatnio wzięłam ją ze sobą, jak byłam na feriach i po opalaniu, kiedy ta twarz jest taka podrażniona, to używanie tego troszeczkę boli. Na stronie mamy napisane, że usuwa ona do 99,5% zanieczyszczeń z naszej twarzy i to jest prawda i tą różnicę czuć. Ta twarz jest od razu taka właśnie bardziej oczyszczona i nie wiem, musicie po prostu sami przetestować, bo to jest wyczuwalne i myślę, że u każdego to będzie zauważalne, natomiast nie zgadzam się z tym, że ona złuszcza martwy naskórek. Przynajmniej u mnie, ja mam, tak jak wiecie, twarz bardzo oporną i u mnie jedyne co działa, to takie bardzo, bardzo mocne peelingi. Ten mój ulubiony Skinic mogliście już poznać w moim ostatnim filmie na temat pielęgnacji. Czuć, że ona jest po prostu zdecydowanie lepiej oczyszczona i ja już do takiego zwykłego mycia twarzy tylko żelem bez tej szczoteczki na pewno nie wrócę. A potem też ten krem się jakoś nakłada lepiej, ta twarz jest gładsza i po prostu pozwala się pozbyć jakichś tam problemów z cerą, co jest chyba największym jej plusem. Posiada ona technologię właśnie T-Sonic, która sprawia, że ona tak wspaniale oczyszcza, z czym się oczywiście zgadzam. Super jest to, że ona jest też wodoodporna i mała, więc ja, tak jak wiecie, jeżeli obserwujecie mnie na Snapie, bardzo dużo podróżuję, więc nie zajmuje ona praktycznie w ogóle miejsca w kosmetyczce, więc wszędzie mogę ją ze sobą zabrać. Ogólnie kiedy sobie ją zamówiłam, to byłam tak sceptycznie nastawiona, że ona będzie taka twarda i że pewnie nawet na moją bardzo oporną cerę będzie ona jakoś mocno działać. Okazało się, że nie jest ona bardzo delikatna i w ogóle te włosie jest takie milutkie. Tutaj na górze macie takie grubsze te włoski, na dole są one cieńsze, ale nie zmienia to faktu, że ona cała jest taka delikatna i zwłaszcza, że po wciśnięciu przycisku jak wibruje, to jest takie bardzo, bardzo przyjemne i w ogóle nie jest bolesne czy w jakikolwiek sposób niekomfortowe, a wspaniale oczyszcza twarz, co dopiero czujecie, kiedy zmyjecie ten płyn, że ta twarz jest po prostu miękka jak nigdy wcześniej. I to nie jest jakiś tekst sponsorowany, wysłany mi od Foreo, nie, naprawdę ta twarz jest miękka jak nigdy wcześniej. I to tyle, jeżeli chodzi o tą samą szczoteczkę. Przypominam Wam, że do 15 marca możecie ją kupić w Douglasach o ponad 40% taniej, także według mnie warto. I ogólnie polecam Wam sobie kupić właśnie tą małą szczoteczkę, przetestować.
Żebyście potem zobaczyli, czy mielibyście ochotę sobie kupić taką większą, a ja już po przetestowaniu tej wiem, że mam taką ochotę. Jeżeli chodzi o sam użytek tej szczoteczki, to ja po prostu ją moczę, nakładam jeden z moich ulubionych żeli do mycia twarzy. Jeden to taki z takiej amerykańskiej firmy Amway, którego raczej nie dostaniecie, ale on ogólnie fajnie oczyszcza, ale nie zmywa makijażu. Co robi ten Effaclar, który ja uwielbiam. Kosztuje on około 40-50 zł w aptece, a starcza na rok, więc bardzo się opłaca. Ja go kupuję cały czas. Zawsze mam jakąś butelkę w domu, to mam już ponad rok i widzicie, że jeszcze trochę zostało. 40 zł rocznie to nie jest duży wydatek, a używam go codziennie, dwa razy dziennie i po prostu na taką mokrą szczoteczkę go tutaj nalewam, włączam i masuję twarz i przez no mniej więcej minutkę i to daje po prostu efekty super. Także to tyle, mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Dajcie znać, jeżeli chcecie kontynuację tej serii. Dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa, pa!